Siemano. Jaki wielki. Co tu się wyprawia? Dez. W miarę duży. Fir. 440 koni. Man. Oh my god. A ja jeszcze tego nie widziałem, bo dopiero tu przyjechałem. My shit. Widać dobrze? Podjedziemy tam. No, nawet szybko jedzie. Koło nas też i kosił. Zapraszam do obejrzenia malucha. Na pewno dużo, może nie dużo z was, niektórzy z was na pewno trochę interesują się. Powiem wam tyle, że jeszcze głowica jest w regeneracji. Jeszcze jej nie zaczęli. Dzisiaj jest czwartek, więc jeszcze trochę. Na pewno, a która data, to ja wam powiem. 21 październik 2021. Naprawdę szybko jedzie. Tak, huczy. Dobra, to zatrzymamy i poczekamy, jak tu podjedzie. Jedzie już. Dowiedziałem się pana, tutaj właściciela tego kratki, że to jest kukurydza nie na paszy, tylko do sprzedania. A, do spożycia normalnie. Zobaczymy trochę tu. To też. Na pewno jedzie z 10 km na godzinę. Las.
Wszystkie wióry lecą tu. Tam też przyczepa stoi. Ciekawe, kiedy się napełni. A, chyba już. Albo, aha, bo tutaj chyba nie ma. Aha. Dobra, to teraz będziemy znów czekać, jak tu podjedzie. Bliżej. To pójdziemy jeszcze dalej. Teraz znów pójdę porozmawiać z panem Arkiem. Jedzie! Dobra, włączę już. On tu skosi lada moment. Taka to prawda, nie? Oh my god. No to znów, jak podjedzie znów, to znów włączę. A traktor to coś innego. No. Chociaż kukurydza, on może mnie nie zauważy, jak ma będę sobie nagle nie rozejdzie, nie? Albo coś. No wiesz, ja ucieknę, ale też mogę ochrzan dostać. Pana Arek znam, to może puści powiedzieć, że ja bo coś wywinął, nie? Nie, to niebezpieczne. Gdzieś tak jakbyś tam wlazł, to by cię zmieli. No. Mówię teraz tak, że to jest niebezpieczne tam iść. Tłumaczę to tak. Bo zaraz to tak zrozumiałem, jakbym gadał do siebie, ale mówię do kamery. No.
Kurde, te przednie koło to tak jak ja. No nie, no trochę wyższy może. Chyba już nie muszę tłumaczyć, co będę dalej robił. Wyłączać kamerę, jak przejdę i znów tu przejdzie, to włączę. O, bye. Będę na rowerze, więc nie przybliżę. Boże. Nie, to dwoma palcami trzeba. Jak? Jakie to wielkie! Ło! Ja pie! To się naprawdę z dalsza o wiele mniejsze wydaje. Oh my god! Ło! Wjeżdżamy tu na pole. O, świetnie, chyba sobie przerzucę wywaliłem. Nie, dobra. Tam Fendt stoi? Czy... Nie wiem. Aha, to teraz sam będzie pojechał. Aha. Albo wywalić. Nie, to Fendt inaczej wygląda. O który mi chodzi ten Fendt 514 Vario C. A moc na pewno to jest 145 koni albo 140. Powiem ci, że ten kombajn to już nie wiem, bym musiał zobaczyć. Jak nie zauważę teraz, to zobaczę na filmie, wczytam go w internet i może napiszę wam w komentarzu. W opisie wpiszę, ile ma koni. Powiecie, no, ja znam się trochę na traktorach, ale nie tak jakoś super, nie? Jakoś może 60% albo 50%. Tam moc, jakieś takie rzeczy, to tam banał, nie?
To śmiecie latają. Znaczy nie o tych śmieciach, tylko ten śmieć, co tam wleciał. Dobra. To zatrzymujemy. A właśnie nie, zobaczymy, gdzie on pojedzie. Ale już wracam, bo już... Aha, dobra, dobra. Albo zatrzymujemy się. Aha. Słuchać go stąd nawet, z mojego domu go słychać. A dom mój jest stąd jakieś 300 metrów stąd może. Raczej jest tam, jakby się wyjechał za ten las, tam z drogi, a i tam w drugim do mnie. W zakręcie. Ua. Ua. Aha, tam pojechał. Jezus Maria. Kiedy boję, bo, to najpierw wyjadę. Teraz się wypieprzę. Nic nie jedzie, dobra. To zatrzymamy, dojedzie to. Będzie strach. Nakrywałem, tu jest ten tir. Mam nadzieję, że we mnie nie wiedzie. Kurde, szkoda, że hamulca nie mogę zacisnąć. O, widać, jak się tam sypie na górze. Z tego. W farmingu jest identycznie. Ło. O nie. A dobra, ominą mnie te śmieci. Chyba. Chyba bym mógł, masz rację. Zaraz zobaczycie coś. Okej. Stawiamy rower. No. Idziemy tam na pole. Traktor jedzie, czy mi się ślepnie? Jedzie, faktycznie. Ruszę się. A, to jest ten. Tylko widziałem kiedyś, był chyba. W tamtym roku był. W tamtym roku. To jest film o tym. Wstawiłem go, kurde, 3 miesiące temu, a to było w tamtym roku. W tamtym roku. Gdzieś jakoś też. W tym miesiącu, może trochę. Właśnie to wtedy była na paszę, więc to była inna. Ale jakoś też. Jakoś tak. W tym miesiącu. Ale w roku rocznym. Równo rok temu.
Będziemy kończyć zaraz. Ej, chyba że będzie teraz wysypał. Dobra, zatrzymam. Aha, widać, jak ma tam full. Jak ma to już full. Ja nie mogę. Widać tam normalnie, jak ma full. Widać, widać to. Jak ma normalnie na górze. Dobra, tu przejedzie. A nie. Dobra, wysypuję. Idziemy tam szybko. Biegniemy. Zatrzymujemy i biegniemy. Dobre to. Jak ja lubię taki widok. Jak się te wysypuje z tej. No to podziwiajcie. Strasznie daleko. A już mam mniej. Będziemy kończyć zaraz. Dobra. O, widać trochę tam na czubku na górze, jak się sypuje tutaj. Takie to jasne. Biegniemy, biegniemy. Dobra, zatrzymamy. Jeszcze. Nie dobiegnę, czy... Ja. Chciałem wziąć tam, wejść w to i się położyć w tej całej tej. O, wysypało. Szybko nawet. Szybko. O, widziałem mu się tam kołowrotek muszę to na górze. Full ma, patrzcie. Dobra, kończymy na to. Dzisiaj wiem, że jest jeszcze pola, ale trochę by to zajęło. Patrz, wysypuje mu się jeszcze. Zboże, szkoda, że się zmarnuje. No dobra, bywajcie, cześć. Miłego dnia.